Witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku po wakacyjnej przerwie. Dzisiaj pootwieramy sobie kilka paczek dziesięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt pięć plus, potem stworzę z tych zawodników skład i pogramy sobie dzisiaj w Champions. Ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym was poinformować, że dzisiaj, czyli w sobotę, odbędzie się livestream o godzinie dziewiętnastej na moim kanale Twitch, który znajduje się w opisie tego filmu, na którym założę nowe konto w F C dwadzieścia cztery i zacznę nowe Road to Glory. Także zostawcie tam followa i widzimy się dzisiaj o godzinie dziewiętnastej. Ale zanim przejdziemy do robienia paczek dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć, to potwieram sobie kilka paczek, które po prostu mam w sklepie. Są tutaj różne paczki, są tutaj lepsze paczki, gorsze. Jeżeli coś ciekawego poleci, to wam to pokażę. Jest, mamy pierwszą kartę specjalną, zobaczmy. Kolumbia, prawy pomocnik to będzie Cuadrado, oczywiście osiemdziesiąt siedem, sorry, że mi coś tutaj wyskakuje. Mamy jeszcze Gilera osiemdziesiąt dziewięć, no myślałem, że już żadnej paczki nie trafię, żadnej karty specjalnej, ale mamy już dwie, Giller i Cuadrado. Raz, trzy razy osiemdziesiąt, wow, otworzyłem chyba z trzynaście paczek i tylko dwie karty specjalne w sierpniu. Oczywiście poleciały. No nic, teraz przechodzimy do paczek dziesięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt pięć. Potem sobie stworzymy składzik i tym pogramy. No myślę, że chociaż z pięć zrobię. Zależy, czy to jest w ogóle powtarzalne, czy da się to robić tak jak oczywiście zawsze. No jest to powtarzalne tylko raz, okej, nie wiedziałem. No ale jedno możemy sobie zrobić. Muszę przepalić skład o cenie osiemdziesiąt sześć na paczkę z Totsem. Ej, to jest naprawdę niesamowite, że w sierpniu, żeby dostać Totsa, ja muszę przepalić skład o cenie osiemdziesiąt sześć. Ale potrzebuję go do wyzwania, no nie mogę nic poradzić na to. No dobra, ale udało mi się to zrobić. No chociaż to jest Tots wymienny, więc jakbym trafił powiedzmy takiego Kyliana Mbappe wymiennego, to bym nawet całkiem zarobił. Tak, zobaczmy, kto tutaj poleci. Mamy... To będzie... Myślałem, to będzie Mane. Nie wiem, czy myślałem, to będzie Mane, to będzie Traore. No przydasz mi się, kolego, do przepalenia, no dziewięćdziesiąt overalla, no. Dobra, także otworzymy sobie paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt pięć, potem jeszcze player picka osiemdziesiąt siedem plus i to będzie idealnie jedenaście kart, którymi zagram następne dwa spotkania w Champions, żeby po prostu było ciekawiej. Zobaczmy, pierwsza paczka dziesięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt pięć plus w tym roku. Mamy coś żółtego, mamy Francję. I środkowy obrońca to będzie chyba karta ikony Futties, o ile się nie mylę. A nie, to będzie Rolon Blanc i Futties to będzie Riken dziewięćdziesiąt pięć. No bardzo fajne karty. Z miłą chęcią sobie ich dzisiaj użyję w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że będzie jakiś bramkarz. Mnóstwo specjalnych kart. Mamy Wojtka Szczęsnego również, Arda Güler się tutaj pojawił. No i muszę wam przyznać, że ta ekipa naprawdę będzie wyglądała całkiem fajnie. Otwieram sobie kilka player picków w ocenie osiemdziesiąt dwa plus, ponieważ no potrzebuję trafić kartę T O T S, żeby zrobić tego player picka osiemdziesiąt siedem. No <laughs> po prostu to jest jakiś żart, nie? O, i w pierwszym player picku Antonio, witamy, dziewięćdziesiąt dwa plus, fajnie, fajnie. No z racji, że nie mam tego Totsa, po prostu damy sobie tego Antonio, który poleciał z player picka osiemdziesiąt dwa plus. No i tak prezentuje się ekipa, którą dzisiaj sobie zagramy. No powiem wam szczerze, że bardzo fajne karty tutaj są. Karty, którymi na pewno nie grałem, to jest najważniejsze w tym wszystkim. Dobra, także bez zbędnego przedłużania wykupuję sobie prawo do gry FUT Champions. Najprawdopodobniej tego FUT Champions na tym koncie nie zagram, no bo Dzisiaj chcę już wystartować z nowym kontem, świeżym. Ja lubię tak robić. Tak prezentuje się ekipa. Mamy bramkarkę na prawej pomocy i środkową obrończynią na lewej obronie. Zobaczymy, co to będzie. No na pewno pokładam tutaj nadzieję w tym Rikenie Futties. Dobra, zobaczmy ekipę pierwszego rywala. Petrczek na bramce, Vidic ze Stonesem, Gerrard. <laughs> Bardzo mocna ekipa, naprawdę topowe karty. Bardzo boję się tego Petra Czecha, bo jak wiemy, Petr Čech w tej grze jest naprawdę solidny, a co dopiero jego karta Futties. Dobrze, Rolą Blon, no jeden z lepszych obrońców w grze, może nie lepszych, ale bardziej denerwujących. Zobaczmy, bo już podaje do naszej bramkarki, Sheridan. Wypuszczenie Cancelo, no i chyba był tutaj niestety spalony, ale dobra próba. O, Wojciech Szczęsny nie obronił tego potężnego stał, strzału od Kyliana Mbappe, szkoda. No i spotkanie rozpoczyna się bardzo szybko. Oj, nie, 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 Bremer, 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 proszę cię, tego Frimponga skasuj! Dobrze, to był Frimpong. Kończyć Butra, no Wojciech Szczęsny bez szans, ale jak na razie ten rywal gra naprawdę bardzo dobrze. Będzie ciężko to wygrać, oczywiście będę się starał, no bo kurde, takim składem to trzeba to wygrać. Oj, nie, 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 oj, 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 dobrze Wojciech. Arda Güler wypuszcza Antonio, dawaj Antonio, musisz być szybszy od tego Stonesa, no come on. Zobaczmy, bo Ricken przed sytuacją, może fineska za pola karnego? Spojenie. Nie wiem, co się tutaj dzieje, naprawdę są obrzydliwe te lagi. Nie, to nie ma sensu, Butra. trzy do zera, ja po prostu wyjdę z tego spotkania, to naprawdę nie ma sensu dalej. Dobra, w ramach przerywnika zrobię sobie kilka player picków w ocenie osiemdziesiąt dwa plus i do naszego składu dołącza Højlund osiemdziesiąt dziewięć. Pamiętam, jak on dostał jakąś kartę chyba Futties i mnie bardzo denerwował, no zobaczymy, jak jego karta Future Stars będzie się prezentowała. Jak coś, to jest mój pies, on jest trochę, trochę dziwny, nie? Jeszcze jeden player pick o ocenie osiemdziesiąt dwa plus i mamy Grimaldo. Na pewno się przyda. Do trzech razy sztuka, zobaczmy, jaką trzecią kartę będę mógł sobie dołożyć do mojego składu w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy, no Carrasco na pewno się nie przyda. Dobra, ale ten Grimaldo i Højlund na pewno się przyda. Okej, także tak ostatecznie się to prezentuje. Dołączył Grimaldo na lewą obronę i Højlund na atak. No tym już powinienem sobie na pewno lepiej radzić. Dobra, także zobaczmy skład drugiego rywala, również bardzo solidnie, ale ci rywale mają teraz dobre składy, naprawdę. Już nie mogę się doczekać, jak będę nowym składem na nowym koncie grał na takie ekipy, nie? Oj, zobaczmy, bo Arda Güler wypuścił Antonio, dawaj Antonio, wyprzedź tą kobitkę, Antonio! Ale obrzydliwe wykończenie. Arda Güler ładnie przejął, podaje do Højlunda. Højlund jeszcze do Antonio, Antonio do Rickena, Ricken, Oberdorf odbiera tą piłkę, no prawie już strzelałem, no. Oj, niedobrze, niedobrze, dawaj Rolomblą. Dogonisz tego Rashforda, wierzę w ciebie, przesunę się jeszcze Wojtkiem. O, ale to było kluczowe, to przesunięcie się Wojtkiem to było naprawdę dobre. Dobra, zobaczmy, bo Ricken, fineska, no nie trafiłem w bramkę, co jest? Dobra, Højlund, dawaj. Dawaj! Jesteś bardzo szybki, podanie do Antonio, Antonio, uderz to, no Kyle Walker.
Oj, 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 Marcus Rashford. W polu karnym, ale dobra, jeszcze się tutaj będzie chciał rywal pokręcić. Niedobrze, oj, oj, oj. Jeszcze podał do Di Natale, no tego się nie spodziewałem. Dawaj, dobrze, Cancelo, ładnie wyczyszczony. Ładnie poklepali chłopaki Hojlund. Ale Güler posłał piłkę, dawaj. Marmoush. Podaj. Jeszcze. Ricken. Tak jest, mamy pierwszą bramkę. Bardzo ryzykowne to było, naprawdę mało brakowało i bym mi odebrał tą piłkę, ale na szczęście się udało. Nie. Dobrze, Bremer, ale chyba jakiś faul będzie, rzut karny? Naprawdę rzut karny? Co ja zrobiłem, ej? Zobaczmy, Di Natale, no niestety. Wojciech Szczęsny nie obronił karnego. Okej. Bardzo fajnie. Jeszcze, dawaj, oj, tak, tak, tak. Ależ to był potężny strzał egipskiego napastnika. Pierwszy raz widzę tą kartę w grze, ale jest potężny. Okej. Hojlund jeszcze do Antonio niepotrzebnie podawałem. Co ja zrobiłem tutaj? Chciałem strzelać i mi się guziki pomyliły. Dobra, zobaczmy, może jakaś wrzutka na Hojlunda. No Hojlund, no. Ale to zrobiłem zajebiście dobrze, Ricken. Ricken chyba już z drugą czy trzecią bramką nawet. Ale bardzo fajna akcja. Wychodzimy na prowadzenie, to mi się podoba. Ale zobaczmy, bo Alowajran. Dobrze, Bremer. Okej, dobra. To będzie gol, który kończy to spotkanie. Antonio. Antonio! Ale sobie do dupy wypuściłem tą piłkę, ale uwierzcie mi, że przy takich lagach inaczej się nie da, nie? Alowajran przebiegł całe boisko, podał do Rashforda na Tapina. Na szczęście Rolą Blom to zablokował. Ej, teraz mi się przypomniało, że ja w ogóle gram FUT Champions. I tutaj jak będzie remis, to będzie dogrywka, także nie możemy do tego dopuścić, bo naprawdę nie chce mi się grać z tym gościem dogrywki, bo bieganie cały czas Alowajranem przy linii, podawanie na pustą bramkę to jest naprawdę bardzo nudne na dłuższą metę i ciężko się gra na coś takiego, a Grimaldo, zwykły Grimaldo wyprzedza teraz Dawida Alabę. No niestety nie wykończył tej akcji, bo Iker Casillas był na posterunku. No i nie, Kvaratskhelia, dobrze, Bremer, ej no! To było czyste, panie sędzio, osiemdziesiąta ósma minuta, no na bramce nie kto inny jak Wojciech Szczęsny, no kto jak nie on. Zostajemy w środku, zobaczmy! Prawy górny róg, no niestety trzy do trzech, będę musiał grać dogrywkę. No nie gadajcie, że on jeszcze mi strzeli bramkę tym Alowajranem. Nie no. Będzie jakiś hit przecież. Ja pierdzielę, ej, do... Dobra, nie będę się denerwował, mamy sierpień i tak tego FUT Champions na pewno nie dokończę. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się dzisiaj na Twitchu o godzinie dziewiętnastej. Możesz zostawić followa już tam, żeby cię nic nie przegapiło. Link w opisie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!